Dzisiaj w nocy, tuż przed godziną czwartą, otrzymaliśmy telefoniczne zgłoszenie o kradzieży z włamaniem do jednego z bankomatów na terenie Jawora. Obecnie na miejscu pracuje grupa dochodzeniowo-śledcza, a także inni funkcjonariusze z naszej jednostki, a także z Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu. Są zabezpieczane ślady, przysłuchujemy świadków, przeglądamy zapisy monitoringów, podejmujemy wszelkie czynności mające na celu ustalenie sprawców tego zdarzenia. Poszkodowanym w tej sprawie jest jeden z banków. Na chwilę obecną e, wspólnie z przedstawicielami tej instytucji szacujemy straty, e, jakie zostały poniesione. Straty w tej sprawie poniósł również właściciel marketu, na terenie którego znajdował się bankomat. Jednocześnie chciałbym zaapelować do wszystkich osób, które posiadają jakąkolwiek wiedzę w tej sprawie, mogły być świadkami tego zdarzenia, aby zgłaszały się do Komendy Powiatowej Policji w Jaworze osobiście bądź informowały nas o tym telefonicznie.